Eliminacje do Mistrzostw Świata 2026 cały czas trwają. Polska gra, z jakimi skutkami to wszyscy dobrze wiemy. No i mówi się o tym, że Polsce brakuje talentu. Jakby nie patrzeć, Piotr Zieliński w takim wieku, jakim jest obecnie, cały czas jest uznawany za młody talent. Więc w dzisiejszym odcinku postanowiłem do naszej reprezentacji dodać faktyczny młody talent, to największy na świecie, czyli oczywiście, jak sami widzicie, Lamina Yamala. I na potrzeby dzisiejszego odcinka Lamine Yamal dostaje obywatelstwo polskie, no i będzie mógł reprezentować barwy Polski. Gratulacje, Yamal. Więc tak się prezentuje skład. Zmieniłem specjalnie także formację dla Yamala, że grał w swojej naturalnej formacji, czyli 4-3-3. Jest tutaj Yamal, Lewandowski, Kamiński, pomoc także bardzo mocna. Skład wygląda naprawdę idealnie. No i w dzisiejszym odcinku będziemy malować sobie grupę eliminacyjną Polski właśnie na te Mistrzostwa Świata. Czy uda się awansować z Yamalem? No przekonamy się w dzisiejszym odcinku. Więc to co, no widzimy tutaj już pierwsze mecze się rozpoczęły. My nie graliśmy w pierwszej kolejce, więc już drużyny niektóre zdobyły po 3 punkty. No i taki mecz jak na przykład Polska kontra Litwa, no to możemy chyba sobie przesymulować tak szybko po prostu. Lamine Yamal strzela gola, Janos nas strzela także bramkę i Polska remisuje z Litwą, mając Lamina Yamala, więc eliminację zaczynamy od remisu z przepotężną, przemocną reprezentacją Litwy. No więc sam początek symulacji na razie nie należy do tych chyba najlepszych, ale no jeżeli takie odcinki Wam też się generalnie podobają, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz, jak będzie fajna liczba łapek, to będzie naprawdę super. No ale przechodzimy do kolejnego meczu, gdzie Polska podejmie reprezentację Finlandii. No i tutaj też chyba ten możemy na szybką symulację mecz na razie wziąć, więc czy Polska pokona Finlandię? Wygrywamy. Szymański, Kamiński, Lot, Lut, Lodzik, tak zwany Kamiński oraz Kairnen z golami, więc to nie jakimś pięknym stylem, ale wygrywamy. Yamal na dwa mecze, na razie jedna bramka, więc nie jest źle. No i teraz mecz z Maltą, Polska na miejscu drugim, Malta na miejscu czwartym. No czy Maltę uda nam się pokonać, czy Yamal nam w tym pomoże? Wygrywamy. Lewandowski, Szymański oraz Robert Lewandowski, Mbong z golami. A przed nami ten mecz najcięższy jeszcze, czyli z Holandią, która jest na trzecim miejscu. Co to jest na pierwszym? My jesteśmy na pierwszym miejscu, a zagraliśmy mecz więcej od Finlandii, więc wow, jesteśmy na pierwszym miejscu. No widzimy, tej Holandii ewidentnie nie idzie, więc no ten remis na samym początku nie był aż taki niefartowny. Czy asysty tutaj będzie? Tak, Lamine Yamal 3 mecze, 3 asysty, 1 gol, więc na razie gol oraz 3 asysty. No więc jak widzimy, nieprzypadkowo Yamal został dany naprawdę do tej drużyny. No i teraz mecz z Holandią, który musimy zacząć sobie już całkowicie. Nie wiem, z jakim numerem będzie grał Yamal, ale no jeżeli z 19, no to będziemy wiedzieć, że to jest on w reprezentacji Polski. Chyba nikt nie gra z 19 u nas. Z 17 gra Yamal, dokładnie, Yamal gra z 17. Nie wiem, czemu kojarzę, że też grał z tym numerem, ale może w reprezentacji. Mniejsza już z tym.
I z Holandią będzie mecz na pewno bardzo ciężki, no bo jednak Holandia jest troszkę lepszą reprezentacją od nas, no ale my mamy coś, czego i nie mają, czyli Yamala. No może i tak, że mają 10 innych lepszych zawodników w składzie, no może oprócz Lewandowskiego to 9. No ale wiadomo, no mamy Lewandowskiego, Yamala, Barcelona gra naprawdę przyzwoicie w tym sezonie, więc wydaje mi się, że coś takiego powinno być na naszą stronę, no i przez to powinniśmy także w dzisiejszym odcinku wygrać całą grupę eliminacyjną, no i Yamal osobiście oraz oficjalnie zostałby reprezentantem Polski, czego wszystkim nam życzę, no bo to jednak kto by nie chciał Yamala w reprezentacji. No chyba każdy by chciał taką gwiazdę, ale dobra, już mniejsza z tym, nie będziemy tak słodzić Yamalowi, mimo że cały odcinek jest poświęcony dla niego. Zobaczmy, jak on na razie ma ocenę. Ocena jego to 6-1, czyli w ataku porównywalna z Kamińskim, lepsza niż Lewandowskiego. No Lewandowski na razie tutaj nie ma zbyt wysokiej oceny, no ale wiemy, że w takim meczu też pewnie nie będziemy dominować, no bo jednak to jest Holandia, my jesteśmy Polską, no jednak style gry, umiejętności oraz osiągnięcia no troszkę różne i bardziej na stronę na pewno chyba Holandii, chociaż no ktoś może powiedzieć, że się oczywiście nie znam. Dobra, lecimy dalej. Na razie widzimy posiadanie piłki podobne, więcej strzałów Holendrów, nawet już posiadanie jest identyczne, na pewno większe na razie posiadanie piłki, strzał, broni i bramkarz reprezentacji Holandii. No więc mamy drugi strzał, więc no na razie mecz jest naprawdę wyrównany w pierwszej połowie. Gramy u siebie, więc zobaczmy teraz na ocenę jeszcze tego Yamala, jak to mówiłem. No Yamal ma na razie najlepszą ocenę z ataku, a tak to Skorupski i Bednarek najlepszy na boisku. Więc to co, no połowa druga, no i tutaj liczmy na to, że będzie coś niesamowitego, no i uda nam się strzelić gola reprezentacji Holandii. Tutaj widzimy, no możemy sobie na ocenie Yamala trzymać, no bo w sumie to będzie najważniejsze w tym odcinku. Malen 4-8, najgorszy na ten moment na boisku jest Holender. Więc ciekawie, oby nie strzelił jakiejś bramki na przełamanie, no bo wtedy będzie niemiło obok bramki strzału. No i zaczynamy od własnej bramki drugą połowę. No i teraz Holendrzy przy piłce. Holendrzy podają między sobą piłkę. No i nic z tego więcej nie ma, to jest tylko posiadanie piłki, no ale oczywiście tutaj polska obrona jest naprawdę niesamowita, no i dajemy sobie na spokoju tutaj radę, no bo jak mogłoby być i oczywiście inaczej, no gramy świetnie i to jest najważniejsze w tym odcinku ten moment. Reijnders wchodzi na boisko, nie, Frenkie de Jong chyba wszedł na boisko, no więc no zapowiada się takim remisem bezbramkowym w tym odcinku, tak czuć zajeżdża aż. Na razie Yamal już nie jest najlepszy w ataku w naszym zespole, no cały czas Skorupski oraz Bednarek, no i Matty Cash najgorszy na ten moment, więc to też niesamowite. No i co, no może Yamal strzeli gola, może zaliczy asystę, a może Polacy sobie poradzą sami, no tutaj widzimy, jakaś sytuacja była, no i Moder oraz Zieliński także mają już coraz wyższe oceny i Kamiński dosyć wysoka ocena. No cały czas w ataku najgorszy jest Robert Lewandowski, któremu ocena, jak widzimy, spadła do 6-0 tym razem. No i czy przez te 7 minut padnie jakaś bramka? Oby nie do naszej bramki, oby Skorupski nie musiał wyciągać, broni Skorupski ocena 8-0, więc spoko. No i teraz wybić piłkę i pójść z kontratakiem i może coś wygramy. Zaczynamy od bramki, więc jeżeli coś się uda przez te 2 minuty tutaj zmajstrować, to będzie spoko, a jeżeli nie, no to remisujemy drugi mecz w dzisiejszym odcinku z Holandią, no i utrzymujemy się na miejscu lidera tej symulacji, no i tak się kończy. No zobaczmy to jeszcze raz tutaj ocenę, no Yamal 6-3, najlepszy na boisku był Skorupski, no i ogólnie nasza drużyna tej prezentuje się troszkę lepiej chyba, no nie, no jednak Holandia zagrała lepszy mecz, ale te zielone oceny mnie troszkę zmyliły. No ale przed nami jeszcze oczywiście to nie koniec. Teraz Polska z Maltą, nie pamiętam, z kim my przegraliśmy, z Maltą czy z Litwą, ale załóżmy, że to była Litwa i chyba tak było, więc Polska-Malta rewanż i wygrywamy 2-1, Robert Lewandowski oraz Lamine Yamal z golami, czyli w końcu gol Yamala. No i teraz bardzo ważne pytanie, czy utrzymujemy się cały czas na miejscu pierwszym? Nie, jesteśmy na miejscu drugim już, ale jeżeli wygramy ten mecz, to będziemy na miejscu pierwszym znowu, bo tutaj jeden mecz więcej ma Finlandia, a Holandia widzimy trzeci remis, więc jeżeli wygramy ten mecz, to mamy duże szanse zajść dalej. Lewandowski na razie królem strzelców, a Yamal cały czas 3 asysty, więc Yamal, zobaczmy to 3 bramki oraz, czy da się tutaj zobaczyć, 3 bramki, 2 asysty. Co ja gadam, 2 asysty, 3 bramki. Co to była za rozkmina? Mniejsza z tym, więc Polska kontra Finlandia teraz. Czy uda się pokonać Finów? No to jest bardzo ważny dla nas mecz. Wygrywamy Krzysztof Piątek. Nie trafia karnego, strzela bramkę, trafia Kamiński, trafia Szymański, Lewandowski z czerwoną kartką, Cash także z golem i Piątek zmienia Lamina Yamala, więc widzimy, i Lamine Yamal przez wiek nie dostał możliwości zagrania dalej, jednak jego doświadczenie i umiejętności nie były aż takie ważne. No i Polska bez Roberta Lewandowskiego będzie grała w tym meczu. No i jesteśmy na miejscu, no nie wiem, no tutaj jeden punkt różnicy tak naprawdę cały czas z Finlandią. Finlandia zagra swój ostatni mecz, no nie wiem, no tutaj trzeba naprawdę pokazać się z bardzo dobrej strony przed kibicami z Holandii. No i wprowadzić Krakena na boisko, a będzie to Świderski, chociaż w sumie Piątek też niczego sobie. Dajmy Piątka, skoro strzelił tyle goli w tamtym meczu, no to może tutaj zagra także udane zawody, więc Polska kontra Holandia. No i chwila prawdy, przegrywamy z Holendrami 2-1. Malen, Krzysztof Piątek, Malen, więc to niestety chyba tutaj się nie uda wygrać tego meczu. Malen ocena 9-9, to patrząc na to, jaką ma ocenę, no sobie dwie bramki strzelił, trafił karnego, ale że był najgorszym zawodnikiem w wcześniejszym meczu, no to niesamowicie. No i Piątek, 7-1 ocena, no i zaraz się dowiemy tak naprawdę, czy awansowaliśmy. Ostatni mecz gramy z Litwą, jesteśmy na miejscu pierwszym, ale czy Finlandia już grała swój mecz? No Finlandia jeszcze nie grała, więc jeżeli nie wygramy z Litwą, no to oficjalnie nie awansujemy, chociaż jesteśmy w takiej dobrej sytuacji i sobie w takiej, że jeżeli tutaj by się ktoś poprzewracał, no to wszystko się może jeszcze tak naprawdę wydarzyć, a da się tutaj zobaczyć, patrzcie, my gramy z Litwą, a Holandia podejmie Finlandię, więc no tutaj jak będzie remis, no Finlandia musi wygrać z Holandią, więc tutaj no nie wiem, co mam myśleć. Lewandowski królem strzelców już nie jest, 4 gole, Yamal cały czas tyle samo. W asystach też nic niestety nie zmieniło, no więc co, no przechodzimy do ostatniego meczu w dzisiejszym odcinku, Polska kontra Litwa, no i musimy wygrać, jeżeli myślimy, żeby awansować. Wygrywamy, Zieliński, Zieliński oraz Lamine Yamal z bramkami, no czyli Lamine Yamal strzela bramkę w tym ostatnim, najważniejszym meczu. Holandia pokonuje Finlandię, no i zobaczmy, czy Polska awansowała. Awansowała z pierwszego miejsca. 5 wygranych, 2 remisy, jedna porażka, jedna porażka tylko z Holandią, 2 punkty przewagi nad Holandią, Finlandia trzecia z 13 punktami, czyli tak, że naprawdę poszło im dobrze. No i na końcu Litwa i Malta, które no nie poradziły sobie najlepiej, ale no Litwa naprawdę bardzo mocno, mocno nas zaskoczyła. Więc jaka puenta dzisiejszego odcinka? Lamine Yamal strzeliłby 3 bramki, zanotowałby 3 asysty w 8 meczach, co nie jest jakimś według mnie najgorszym wynikiem, no ale czy by się przydał taki młody talent? Na pewno, no ale może prędzej trzeba szukać wśród naszych rodaków, młodziaków i tak dalej, czy byli takimi drugimi Yamalami. Czy jest to możliwe? No pewnie w najbliższych latach nie, no ale wam, jak i sobie życzę takiego młodego talentu w Polsce przez najbliższe kilka lat, no bo naprawdę to co robi piłkarz w wieku 17 lat, to sami pomyślmy, co robiliśmy w wieku 17, a pewnie niektórzy z nas nawet nie mają, więc zobaczycie, jaka to jest rozkmina na głowie, więc to co, no ja wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie, do usłyszenia i cześć!